W niedzielę 28 maja opera przeniesie się na Bulwar Nadwiślański. Znad Wisły popłyną największe przeboje operetkowo-musicalowe w wykonaniu wybitnych wokalistów i orkiestry, a wszystko pod opieką artystyczną tczewianina profesora Ryszarda Karczykowskiego, zaś gwiazdą wieczoru będzie wybitna śpiewaczka Grażyna Brodzińska.
Wydarzenie jest wyjątkowe. Zapraszamy już w najbliższą niedzielę 28 maja, godzina 18. Rozpoczynamy koncert na bulwarze. Zobaczymy i posłuchamy największe przeboje opery, operetki i musicalu w znakomitym wykonaniu. Zaprosiliśmy naprawdę klasowych wykonawców, są to soliści z Polski, ale znani również i za granicą. I takie najbardziej znane nazwisko to Grażyna Brodzińska, której naprawdę nie trzeba przedstawiać, dodatkowo prezentować, nazywana królową polskiej operetki. Naprawdę warto przyjść, ponieważ opiekę artystyczną nad wydarzeniem objął nasz tczewianin profesor Ryszard Karczykowski, co gwarantuje dodatkowo jakość wydarzenia. Na scenie zobaczymy pięciu solistów, solistki i solistów i grała będzie orkiestra, Płocka Orkiestra Symfoniczna, co naprawdę wypełni całą scenę i da taką nam moc i energię, której naprawdę będzie można posłuchać z dużym zaangażowaniem.
Wydarzenie ma stanowić jedyne tego typu przedsięwzięcie w regionie i planowane jest jako cykl, kontynuowany przez kolejne lata, nie tylko w samym Tczewie. Wstęp na widowisko jest bezpłatny. Całość dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego.